Hmm. Jesteśmy przyzwyczajeni ufać naszemu umysłowi i naszym zmysłom, a szczególnie zmysłowi widzenia. I to, co ja odkryłam ostatnio, że to może być bardzo, bardzo złudne, czyli kolejna iluzja. Dlatego, że rzeczy, które są przed nami, mogą nie być tym, czym się wydają. A tak naprawdę za osobami, ich słowami i działaniem albo braku działań jest coś zupełnie innego. Ale jesteśmy tak zaprogramowani, nasz umysł jest tak zaprogramowany, że powtarzamy sobie pewne historie cały czas, cały czas te same. Dlatego wyświetla się nam, pokazuje się nam ten sam obraz. Dlatego te tak zwane nasze mm, traumy czy, czy wzorce, jakkolwiek by to nie nazwać, powtarzają się przed nami cały czas. A gdyby tak wyjść z założenia, że umysł nas kłamie, to co nam zostaje? Ja odkryłam, że czucie, nie uczucia, ale czucie może nam powiedzieć prawdę. Nie to, co widzimy, tylko co jest w nas. Taka chwila, taki moment. Ponad te wszystkie ograniczenia i wyświetlania i wymyślania. Powtarzające się. Tylko czucie. Więc czasami, jeżeli jest jakaś sytuacja w waszym życiu, gdzie jest dramat, smutek, tragedia, czy złość, czy nawet agresja, poczujcie, co się za tym kryje. I nie wchodźcie w to, nie powtarzajcie tego samego, ale czujcie, co tam jest za tym. Może jest jakaś nauka, jakaś lekcja, może jest jakiś dar, a może jest właśnie prawda, że pomimo tego, co się dzieje na zewnątrz, ty i tak wiesz.